Siemanko, siemaneczko wszystkim, ja jestem Iskamrex, to jest mój trzeci odcinek z serii Let's Powrót do Alfa. O, zawsze się mylę. Tak, jak słyszycie, udało mi się odzyskać głos. Teraz też muszę go przyciszyć, żeby nie było za głośno. Tak, wiele się zmieniło ostatniego razu, nawet to, na czym stoję. Aj, no, coś zobaczyliście. Tak, tego miałem naprawdę, naprawdę multum. Po prostu szedłem tak długo, że później godzinę wracałem. I to wszystko kopałem. O Jezu, dopiero zrobiłem zbrojkę, już mi się kończy. Skórzany się naprawdę nie opłaca zrobić. Muszę zrobić wszystko z żelaza. Żelazo to jest to, co widzieliście, to wcześniej było wykopane. Tyle mi zostało. To też miałem staki pół. To jeszcze było z drzewa, które się paliło za mną. Tak, to się zmieniło, to na czym stoi oczywiście. Już porosło oczywiście trawą, bo już dość długo gram teraz. No i czy jesteście... O, te krowy trzeba będzie zabić. No i czy jesteście gotowi? Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tak. No nie! Ja. Zachodzi słońce, tak. This is my new home. New home. Nie. Tak, w tym odcinku chciałem zrobić dach. O Jezus Maria! Zapomniałem stopera włączyć, okej, dobra, już ciśnę. Dobra, no to co? Co? Robimy duch. No to... Oho. Już dupnął. Salto w tył. Czy ona zginęła? Ja ją zabiłem. Co za owca. Okej. Okay. Zrobię ten daszyk. Myślę, że przez noc uda mi się zrobić, żeby rano pójść pozwiedzać coś. Kurde, wolno trochę idzie. No bosko.
Też tak sobie myślałem, że też będzie sens bawienia się z kolejkami. Tak oglądałem sobie różne let's play, tak patrzę, ludzie lubią się bawić kolejkami. Ja myślę, no czemu nie? Też mogę w sumie. Trudne to nie jest. A za to fajne. Fajnie wszystko wygląda. Fajnie można sobie pojeździć tą kolejką. Nie trzeba biegać tyle, że jak mamy jakieś dalsze wyprawy. Nie wyprawy, tylko mamy dalej gdzieś jakąś bazę, czy kopalnię, czy jakiś monster spawner. I właśnie to jest bardzo przydatne. O, widzicie? Prawie wzrosło, tylko tam jeszcze taka kępka została. Tak, tutaj ogólnie było przed domkiem praktycznie to wszystko tam wybudowałem ziemią. Dużo musiałem kopać ziemi, żeby mi wystarczyło. Tak, ja tam tak samo cegieł naprawdę dużo, dużo czasu się namordowałem, żeby znaleźć tę glinę. I też węgla musiałem znaleźć. A z węglem to rzeczywiście mniejszy kłopot, bo gdzieś się nie wkopię w ziemię, wszędzie węgiel jest, przynajmniej na tych wersjach. O, żeby zrobił. Nie mam łopaty. Czy to będzie szybciej? Nie, nie będzie szybciej. Okej. <clears throat> Też kilowki sobie zrobiłem. To nieważne. Chyba wiem, czemu tak dużo rosło, bo się paliłem. Skóra się łatwo pali. Wiem, głupi jestem. <laughs> Hehe. No jeszcze coś ten kloczek źle położony. Ojej. Nie będę przyspieszał filmiku, bo nie ma sensu. Ho, za daleko się zabudowałem. Po prostu nie ma sensu. No, wam jeszcze to wystarczy. Tu. Też będzie oczywiście, znaczy nie, oczywiście, <laughs> haha. Też będzie seria przygody z Minecraft na multiplayer z moim kolegą. Nie wiem, czy to będzie z beta 1.3, bo graliśmy na takiej wersji razem. Lubię grać na starych wersjach. Myślę, że też wam się to spodoba, przyjmiecie to. Bo naprawdę przyjemnie się gra na tych starszych. No, na pewno lepsze biomy się regenerują, to jest naprawdę piękne. Aha, i też jeszcze taka ciekawostka dla was, bo pewnie no, niektórzy mogli nie wiedzieć. Wszyscy mówią, Minecraft jest nieskończony, gdzie nie pójdziesz, to wszędzie świat ci się wyrenderuje. To jest kłamstwo, bo Minecraft kończy się.
I on naprawdę jest duży, jest kilka tysięcy, czy tam kilka miliardów, milionów razy większy od, załóżmy, naszej Ziemi. Ale on się kończy, tak, bo jak dojdziemy, załóżmy już, no naprawdę dużo by nam zajęło. Gdy dojdziemy na sam koniec Minecrafta, to on po prostu będzie tak jakby na trybie survival jest niemożliwe, żebyśmy byli na... LOL! Jest moc i potęga. <laughs> Tak, bo były problemy z internetem. Teraz ja nagrywałem, zacząłem nagrywać, jak jeszcze internetu nie było. Teraz oczywiście reklama mi się włączyła, więc to znaczy, że internet się włączył, bo problemy net je miała. O kurde, żeby znowu się mnie jakiś tych... Znowu, żeby się mnie nie przecięli praw autorskich. W sumie to nie są prawa autorskie. No, że powiedziałem Netia. W sumie nie wiem, no firma jest. Ale wątpię, że w związku z nią były jakieś prawa autorskie, nie wiem. Możecie mi wpisać w komentarzu, czy ma sens to, co mówię, czy nie. Dobra, przerobimy sobie jeszcze trochę węgla. Może węgla. <laughs> Chciałem powiedzieć drewna. Oho, łyknę sobie, bo mi trochę w gardle zasycha. Soczek jest najlepszy. Soczek, swoczek. A, jest przyzwyczajony, ale okej. Nie martwcie się, moi synowie. Okej, mamy. Dobra, mamy neta, to zaraz będzie się wrzucał drugi odcinek. Tak, tak, drugi odcinek, drugi! Jest dobrze, jest git, kurwa, git. To będzie drugi odcinek. Dobrze, mi się bardzo szybko wrzuca, to zaraz będzie też trzeci, haha. Będę nagrywał w piątek. Jest trochę czasu. Będę miał problem, że... O kurde, co ja robię? Co ja kurwa robię? Będę musiał zrobić cięcie, jak coś nie wyjdzie. A możliwe, że nie wyjdzie, bo chyba się trochę zagapiłem.
Nie, dobrze, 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 dobrze powinno wyjść. Znowu mój błąd. Facepalm. Dla mnie. Jeszcze wyżej jedno. Tak, to jeszcze wyżej. Dobra, zacznę z tej strony, bo nie wiem, jak tam łączyć wszystko. To będzie problem, żeby zrobić ten dach, bo jest naprawdę duża nierówność. Znaczy oczywiście zamierzona. To jest drugie pięterko, to takie jakby. I to teraz jakoś będzie trzeba chyba zrobić tak. Może zrobię to z tej strony. Cholera. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Dobra, będzie dobrze. Skyrex, nie przejmuj się, będzie git. Będzie dobrze. Przyda mi się, a patrz, nie wypłynęło mi. Okej, to tak jakoś powinno być chyba na razie. O, dzień się robi. Jeszcze się z dachem męczę. No kurde! No co za problemy, no. Co? Akysz, akysz, akysz. Welcome. Kurde, co to jest? <laughs> Oho! Fajnie to wygląda, nie powiem, że nie, no ale... <laughs> O ja pierdykam. Co to jest? <laughs> No nie powiem, że nie. <laughs> O mój Boże, co ja narobiłem? <laughs> Ale się głupio teraz ryję. O ja pierdykam, już 9 minut nagrywam. Więcej, 10. Jeszcze nie włączyłem stopera od początku. O, zaraz kończyłem odcinek. Postaram się to ogarnąć jakoś. Co to jest? No nie, no teraz się możecie ze mnie śmiać. Nie wiem, co ja w ogóle zrobiłem. Idiotka ze mnie jest. Haha. Ja pierdykam. To może wyjdzie? Nie wiem, nie robiłem nigdy czegoś takiego. Znowu reklama. O Jezu. O mój Boże. Co to jest? To może to tak ma być? Jejciu. Że to jest niepotrzebne, może to tam. Możesz ty w dupę mordę. Ja pierdykam.
Chyba będę chciał ten dach spalić. Ojej. No dobrze, nie wiem, co ja zrobiłem. No, <laughs> no nie wierzę. O Boże. Jezu, co jaki debil. Debil. Co to jest? Co to nawet na dom nie wygląda. To nawet stodoła nie ma jest. Ojeju. O, żeż ty w mordę. Pizdolnięty. Zaraz zobaczymy, jak to od zewnątrz wygląda. Może to tak ma być? Ja może tak ma być. <laughs> Wygląda! O, ja pierdykam. <laughs> Jaka ciotka we mnie jest. Co ja narobiłem takiego? Piękny dach. Skamryk, cudowny dach ci wyszedł. Nie, no to tak ma być chyba. Niby wygląda nawet git, ale nie wiem, no. Nie wiem, pomiędzy odcinkiem będę musiał postaram się jeszcze coś ogarnąć. 5 starczy, chyba starczy. Nie wiem, muszę to pomiędzy odcinkiem ogarnąć, bo to jest jeden wielki niewypał z mojej strony. Sorry, że takie gówno robię, ale... No ale nie wiem, co to seryjnie. Nie mam pojęcia, co tu chodzi. Wszystko zrobione tak, jak powinno być. Tutaj też źle wygląda. A właśnie, jak mam już neta, to sobie kartografera pobiorę. Dobrze, że sobie przypomniałem. Żeby zobaczyć, czy w ogóle jest tutaj sens robić cokolwiek dalej. Jak tutaj żadnych jaskiń nie ma, no to będzie to bez sensu. Może w środku to po prostu rozwalę jakoś. Patrzcie, jak to wygląda.
Po prostu bez komentarza. Krowa. No patrz. No. Dobra, walę to. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie. Siemaneczko.